Dzisiaj zrobimy Q and A z okazji okrągłych czterdziestu sześciu subskrybentów. Pierwsze pytanie. Czy lubisz masło? Pytasz dzika, masło to jest życie. To by było na tyle pytań. To gotujemy. Dzisiaj pizza. Jaki styl? Neapolitana? Sycylijska? New York style? Może Chicago Deep Dish? A żebym ja wiedział, myślę, że najbliżej jej będzie do Januszopolitany polskiej. Co wyjdzie, to wyjdzie. Zaczynamy od ciasta. Tak robię ciasto sam, ryzyk fizyk, może nie zjaram chaty. Biorę miskę i wrzucam do niej drożdże. Czemu wyglądają, jakby przeleżały w zamrażarce ponad rok? Nie wiem, przypadkiem na pewno. Do szklanki nalewamy ciepłej wody i nie bojąc się o nic, sprawdzam paluchem, czy jest dobra temperatura. Jeżeli poparzenia są pomiędzy pierwszego a drugiego stopnia, to woda jest idealna. Wlewamy do miski. Teraz, żeby paskudne grubasy drożdże miały co jeść, trzeba im dać cukru. Ja mam tutaj miód, bo jebać biedę. I nie ma lipy. <laughs> Dodaję łyżkę miodu. Dodaję, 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 dodaję łyżkę miodu i mieszam breję. Jak się wszystko rozpuści i będzie kolor podkładu na ryjec twojej starej, to dolewam nieco oliwy. Tutaj jakaś cytrynowa, smakuje jak płyn do mycia naczyń, ale się nada. Niby trzeba było czekać, sprawdzić, czy drożdże żyją i takie tam, ale ja nie boję się ryzyka i nie chce mi się czekać, więc lecę dalej ze składnikami. Czas na mąkę. Tutaj mam mąkę Raper Pizza Polna po zero przecinek zero promila. Chyba można tylko na trzeźwo korzystać, ale ma rysunek pizzy, to na pewno dobra. Generalnie użyłbym tej mąki, ale w szafce znalazłem dziesięć innych opakowań, więc dzisiaj dodajemy resztki. Wsypuję pierwsze opakowanie i zgniatam, że niby taki silny i w ogóle. A co to? Jakiś fafroch wpadł. Wyrzucam i mieszam. Ale tylko trochę, bo ja nie będę się tutaj męczył, więc użyję tych zakręconych wariatów do miksera. Zakładam i sprawdzam, czy działa. Śmiga fantastycznie, to dorzucam kolejną porcję mąki. Włączam pana miksera i mieszam. Jak jeszcze ciasto jest w miarę mokre, to dorzucam garść soli, jeszcze trochę soli, no może jeszcze ciut. I jak będzie już niedosolone, dorzucam więcej mąki i dalej mieszam. Dorzucam mąkę tak długo, aż ciasto zacznie odchodzić od ścianki miski, jak tapeta w mieszkaniu z P R L u. Mieszu, mieszu, mieszu i jak pomieszu, to czyszczę sprzęt z resztek ciasta i zeskrobuję ścianki miski, co by się ani gram nie zmarnował. Następnie robię to, sprawdzam, czy nie parzy i robię z ciasta kulkę. Jeszcze porządny slap, dwa podania i wrzucam za trzy. Żeby się dziadostwo nie przykleiło do miski w trakcie wyrastania, to dodaję nieco oleju z frufli i obtaczam ciasto, jakbym ataku dostał. Jak ciasto lśni jak łysina twojego starego, to przykrywam talerzem i odstawiam do wyraśnięcia. W międzyczasie nie tak zwanym przygotuję składniki. Zaczynam od pieczarek. Kroję w cienkie paski i odstawiam. Nie chce mi się smażyć, więc pójdą surowe na pizzę. Teraz ser, tutaj mozzarella. O zobaczcie, przekaz nadprogowy. Dej lajka i suba. Dobra, dobra, uspokój się. Mozzarella tak generalnie jest trochę za mokra i może sprawić, że ciasto nam rozmoknie w czasie pieczenia. No ale zdrowy rozsądek mnie jeszcze nie powstrzymał, więc rozcinam, wypijam i odkrajam kawałek kulki, bo na jedną pizzę cała to za dużo. Tnę na cienkie paski i odkładam. Jak nie macie mozzarelli, zawsze możecie użyć sera, który identyfikuje się jako takowa. Tutaj ee, damski ser. Też odkrajam kawałek i ścieram na niszczycielu palców.
Czas na obowiązkowy składnik. Cebulę. Ta wygląda jakoś wyjątkowo cwanie, więc odkrajam jej dupę i tnę na cienkie piórka. Jako sosu używam solo pomodoro polpa z puszki. Drogie, ale za to mnie nie stać. Jeszcze oregano, mam dwa. Nie wiem, czym się różnią, ale na pewno miałem jakiś powód rozdzielenia ich. Na koniec trochę bazylii, żeby wyglądało, że niby zdrowe. Jako mięska użyję gile z diesla? Tak się nawet nie pisze diesel. Nieważne, jak mamy składniki, to jeszcze trzeba na czymś upiec tę pizzę. Matko, jakie to ciężkie. Ja mam tutaj kamień do pizzy. Czy jest potrzebny? Nie wiem. Czy wyjdzie bez niego? Nie wiem. Czemu jest taki uwalony? Też nie wiem. Generalnie jak taki kamień wam się nie przyda do robienia pizzy, to zawsze można z niego zrobić płytę nagrobkową. Rip Janusz. Dobra, czas sprawdzić, co tam u ciasta. Biorę stetoskop i sprawdzam, czy drożdże przeżyły. Jak słychać gazy, ale nie ma wiatrów, to wszystko w porządku. Biorę dechę, na której będę wrzucał ciasto do piekarnika i obsypuję mąką. Wykładam ciasto na dechę i formuję z niego elegancką kulkę. Jak jeszcze nim pokręcę jak na D J-ce, to odkładam na bok. Na dechę dodaję jeszcze więcej mąki i to coś. Nie wiem co to, ale będzie dobrze turlało nam pizzę po desce. Wysypuję, mieszam i zaczynam rozciągać ciasto. Jak podrzucę je kilka razy jak debil, to kładę na przygotowanej desce. Ciasto rozgniatam palcami, robię szybki masaż, jeszcze kilka slapów i mogę zacząć zastanawiać się nad swoim bytem. Jak ciasto rozpaluchuję na eleganckie koło, to otwieram pomidory i smaruję ciasto. Nie za dużo, bo mokre będzie, a to nie czas na takie ekscesy. Teraz oregano. Dodaję obydwa tanecznym ruchem. Gościu, dobrze się czujesz? Następnie ser żółty. Rozkładam równomiernie, a na niego kładę pieczarki. Jak pizza zaczyna wyglądać jak marzenie grzybiarza, to dodaję najważniejszy składnik – cebulę. Trzeba dodać jeszcze mięsiwo. Jak użyję swojej całej mocy, aby otworzyć to opakowanie, to po krótkim zastanowieniu spróbuję, czy nie trujący. Jest git, więc wrzucam kilka plasterków salami. Na koniec, żeby było ładnie i miało się co zjarać, dodaję kilka listków bazylii. Fantastyczna pizzunia. Upewniam się jeszcze, że pizza nie przywarła do dechy, bo byłaby katastrofa przy wrzucaniu do pieca. Nie pytajcie mnie, skąd wiem. Nie wiem, co zrobić z resztkami, więc wrzucam do rosołu, które czaił się cały czas na palniku obok. A, jeszcze bym zapomniał o serze napada kurki. Wysypuję na rękę nauczony poprzednimi doświadczeniami i wrzucam na pizzę ruchem jak ziarnem zasiał. Dobra, teraz to już na pewno koniec. Jest git. Kurde, zmiana kadru. Nie wiem, co oznaczają te egipskie hieroglify, więc włączam na pierwszy lepszy tryb. Grzanie daję na maksymalne, jakie fabryka dała. W tym przypadku na pełną pizdę. Otwieram mój ujebany piekarnik i wrzucam kamień. Możecie użyć też zwykłego kamienia, jak ten, tylko wtedy pizzunia musi być tyci tyci. Kurde, muszę zmyć ten napis, nie mam ochoty żreć chemii z markera. O, fantastycznie, nie chcę się zmyć zwykłą gąbką. Ale spokojnie, w tym domu mam takie chemikalia, że zrywa papę z dachu. Sprawdźmy, jak sobie poradzi izopropanol. Nałożę sobie trochę na papier i gumujemy. Nie tylko zrywa papę z dachu, ale też napisy z nagrobków. Elegancko, cały syf zszedł. Dobra, do brzegu, bo to nie Breaking Bad, tylko kanał o pseudogotowaniu. Jak kamień się nagrzeje, to otwieram piekarnik, upewniam się, że pizza nie przykleiła się do dechy i zsuwam pizzę na kamień. Witam w standardowym kadrze, już za dużo tych kamerowych dewiacji jak na dziś. Po sześciu minutach wyciągam pizzę z piekarnika. Cóż za piękny bieda placek. Tylko pomachać nożem na szczęście i wykrajam kawałek. Niestety trochę nie stoi i opada, ale za to poparzyłem sobie paluchy. Dobra, czas spróbować wariata. Cóż za fantastyczna pizzunia, molto bene, tany tany, ziup!